Dzisiaj będziemy otwierać świąteczne i nie tylko świąteczne gadżety z temu, ale zaczniemy od tych świątecznych. Hej widzowie, z tej strony Agah, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym vlogmasie roku dwa tysiące dwudziestego piątego na moim kanale. Wstawiam to jako pierwszego vlogmasa, bo prawdopodobnie jeżeli zamówicie dzisiaj, może jeszcze Wam dojdzie przed świętami, jakby się Wam coś spodobało. Także zaczynamy. Pierwszym gadżetem będą coś, co się kojarzy bardzo ze świętami, czyli bombki. W tym roku mam taki plan, żeby choinka stała u mnie, pomimo że u mnie nie ma miejsca, chociaż w salonie teraz mamy nowy stół i w ogóle nie ma miejsca. I chciałam takie candy cane'owe bombki pasujące do tematu mojego pokoju, bo mój pokój właśnie będzie taki candy cane'owy. Zamówiłam dwa opakowania po dwanaście sztuk, ale tutaj mi trzy przyszły zgniecione, także jestem mega zawiedziona, ale już tutaj zrobiłam zwrot i zwrócą mi pieniążki, także dobrze. Nie, na szczęście nie muszę zwracać tych, co są ok. Także otwieramy i pokażę Wam, jak się prezentują bombki. I tak się prezentuje bombka po wyciągnięciu z opakowania. Ogólnie są bardzo ładne, no i ten biała, ta biała część jest brokatowa, także mega fajny efekt. One są plastikowe, ale no jak większość bombek w tych czasach, także w ogóle się nie dziwię. Cena takiego zestawu bombek, dwanaście sztuk, to dziewiętnaście osiemdziesiąt, także no okej cena. I w ogóle dobrze, że one są plastikowe, bo jak wiadomo, ja mam kota i gdyby ona je zrzuciła, no to by ogólnie się rozbiły, a tamte po prostu są pęknięte pewnie w wyniku jakiegoś, nie wiem, przeciążenia innymi paczkami, nie wiadomo, co się z tą paczką działo. Także bombki na plus. Kolejny gadżet to dywaniki i jak ja otworzyłam tą paczkę, żeby mieć już przygotowane, ja po prostu stwierdzam, co za hańba, to jest chamstwo, po prostu chamstwo, ja to otworzę, ale, ale ja domagam się zwrotu, bo to jest po prostu przykre. To są też dywaniki candy cane'owe i one miały być ładne, puszyste, a kurde, co to jest? Nadruk. Ty, ale w sumie nie wyglądają tak tragicznie. No nie wyglądają aż tak tragicznie. Y, są małe, sześćdziesiąt centymetrów. Większe by musiały iść drogą lądową, co by zajęło z dwa miesiące. I jeden dy-, taki dywanik kosztuje dwadzieścia sześć osiemdziesiąt dwa za właśnie taką małą sztukę.
Tutaj Wam wstawię, jak to się prezentuje w pokoju, czy to wygląda ok, czy po prostu tego się nie da wytrzymać. A i z tyłu jest taki antypoślizgowy materiał, także w sumie to jest jedyne na plus, ale to, że to nie jest takie mięciutkie futerko, wstyd, po prostu wstyd. Kolejne gadżety, kolejne, bo mam dwa case'y do telefonu świąteczne, jeden dla mojej mamy, a jeden dla mnie i dla tego czerwonego dla mnie dokupiłam też sobie smycz, żeby było mi wygodniej trzymać, także otwieramy. Tutaj pierwszy case taki jasny ze świąteczną grafiką. Możemy tutaj sobie włożyć palce i wygodnie trzymać telefon. I też jest smycz, można sobie elegancko powiesić. Chociaż nie, ta smycz nie jest w ogóle świąteczna. Tutaj co my mamy napis? Good luck, get rich, takie wiecie, <laughs> motywujące napisy, ale case jest ok, świąteczny i on pasuje na telefon, bo wcześniej już sprawdzałam, czy nie trzeba będzie go zwrócić. On w pełni pasuje na telefon, w pełni da się użytkować ten telefon, także case jest ok. Case kosztował dziewiętnaście dziewięćdziesiąt trzy. Drugi case na mój telefon i powiem Wam, on jest mega zabawny. Jest to case, taki piernik, oczywiście tu jest druga część, taki piernik świąteczny, takie puszyste futerko. To futerko jest mega przyjemne w dotyku i tutaj ten piernik nie jest całkowicie przyszyty, więc da się włożyć palce, więc mega wygoda. I tutaj to futerko przy aparacie jest oddzielone takim złotym elementem, żeby dało się swobodnie robić zdjęcia, także to jest mega na plus. I do tego oddzielnie zamówiłam smycz, którą się wkłada, jak mamy tą część, o tutaj. I wtedy mamy taką wiszącą smycz i ten case pasuje na telefon, bardzo fajnie się prezentuje, bardzo zabawnie. I smycz też działa, też się trzyma, więc akurat te gadżety bardzo na plus. Ten case kosztował, szczerze mówiąc, dosyć drogo, bo trzydzieści złotych i sześć groszy. No ale powiedzcie, czy ten <laughs> piernik nie jest tego warty? A smycz sześć pięćdziesiąt siedem. Dla wygody spoko. Kolejny świąteczny gadżet, na niego dostałam promocję. On wcześniej był w ogóle bardzo, bardzo drogi. To są, uwaga, świąteczne spodnie piżamowe, takie pluszowe. I to jest serio pluszowe, więc na pewno jest ciepłe, nie to co te dywany wcześniej. Ym, I one przed promocją, zależnie od oferty, ale około czterdzieści złotych, ale dostałam taką zniżkę, że czternaście siedemdziesiąt dziewięć, także no jak tu tego nie zamówić? Fajny nadruk, świąteczny, zaraz zobaczycie, jak to na mnie wygląda. Dobrze, a więc mam ubrane te spodnie, są bardzo przyjemne w dotyku, niestety nie mają kieszeni i są troszeczkę krótkie, w sensie są idealne, ale teraz się nosi, nosi, wiecie, spodnie po prostu, że trzeba wycierać podłogi. Tak się prezentują. Kolejny gadżet, tym razem już przechodzimy do gadżetów takiego codziennego użytku, chociaż ten wygląda na taki zimowy. Jest to taka torba na ramię, e, taka na laptopa, żeby na przykład iść się gdzieś uczyć, do jakiegoś Starbucksa, żeby wziąć wszystkie rzeczy i wszystko się zmieściło. Jak ja to zobaczyłam, to sobie myślę, nie, ona jest żółta, a ja zamówiłam białą, ale to jest tylko żółta folia ochronna, a torba jest śnieżno-biała. Torba jest śnieżno-biała, teraz jest trochę spłaszczona. Ym, zaraz zobaczymy, jak ona wygląda w środku. W środku jest naprawdę pojemna. Ma tutaj dodatkową kieszonkę na mniejsze rzeczy. Tu jest z tyłu utwardzona, żeby nie była taka miękka. Tu jest jakiś karton czy coś. Także bardzo fajnie. No, bardzo ładna, powiem Wam szczerze. I ona była w cenie po promocji oczywiście, bo tutaj też dostałam kupon, dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt siedem, ale przed promocją niewiele drożej, nie była duża ta zniżka. Także ja tutaj Wam wstawię, jak wygląda ona, kiedy są jakieś rzeczy w środku. Kolejne gadżety i ja już to testowałam wcześniej. To jest case na mój telefon, na mojego flipa, taki no wygląda ładny, biały, taki wiecie, falowany, aesthetic. I do tego też zamówiłam ringa, bo ten jest bez ringa, a ja muszę mieć ringa na swoim telefonie. Po prostu nie ma opcji, że będę trzymać goły telefon. No i po pierwsze ring w ogóle jest innego koloru, ring jest taki, nie wiem, zielonkawy, a to jest takie białe. No i testowałam to wcześniej i co się okazało, telefon jest nieużyteczny w tym case'ie, po prostu tu są zawiasy. I przez te zawiasy tego telefonu nie da się zgiąć w pół, tak jak to tutaj jest ten case, tak po prostu nie da się go zgiąć w pół. A poza tym nie przylega dobrze do, tele-, do telefonu i nie da się ani skorzystać z na palca odblokowanie, bo flipy mają na palec odblokowanie przy włączeniu i w ogóle nie da się go włączyć, trzeba, nie wiem, wciskać paznokcie czy coś, żeby dało się go włączyć, także case jest, no, no przykro mi, bo serio byłam podekscytowana, że taki ładny case i wszystko, a tu jednak no taka zawiedziona jestem, także on kosztował dwadzieścia osiem zero dwa I tutaj też będę musiała go zwrócić, no bo nie mam innego wyjścia. Kolejny gadżet, który mam na tym telefonie, na telefonie mojej mamy, jest to właśnie kolejny case na taki nieświąteczny. On kosztował dwadzieścia cztery pięćdziesiąt osiem i z tego case'a moja mama jest naprawdę zadowolona, bo tutaj mamy tak, jasny case, w tym ring, który jest użyteczny, bardzo fajny, nie idzie jakoś ciężko, więc super. No i mamy też sznureczek, żeby sobie powiesić. I to był naprawdę dobry zakup, warty swojej ceny, pasuje do telefonu, telefon da się używać, wszystko działa i moja mama jest naprawdę zadowolona, że jest i ring, i sznureczek. Ostatni gadżet tego odcinka jest to taka bluzka. Ja ją nawet widziałam na jakimś Instagramie czy TikToku, że ona jest popularna, że to jest sekret wąskiej talii, bo ona jest taka obcisła właśnie na talii, a ma takie rękawy luźne. Tak wygląda. No ogólnie teraz to nie wygląda najlepiej, ale na mnie zaraz zobaczycie. Ja wcześniej zamówiłam większy rozmiar, ale była trochę na mnie za duża, dałam ją mojej mamie, bo dla mojej, dla mojej mamy była ok. Także jest fajna, bo jest bawełniana. Nie jest to poliester i tego się nie spodziewałam, bo nawet nie czytałam opisu i ona kosztowała czterdzieści dwa pięćdziesiąt jeden, także chyba spoko cena jak za bawełnianą bluzkę. I tutaj ta bluzeczka jest niewyprasowana jak coś, ale i tak, i tak prezentuje się dobrze. Tutaj jak widzicie trochę węższa w talii, no i takie szerokie rękawy. Bardzo fajnie się prezentuje. Ja zakończę ten odcinek, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie oczywiście łapki w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić takich oraz więcej vlogów i vlogmasów, bo w tym roku vlogmasy będę wstawiać dwa razy w tygodniu, także czekajcie, bo już w sobotę będzie następny vlogmas. Jeżeli dotarliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu bombki, bo tutaj wokół mnie leżą wszędzie te bombki. Życzę Wam miłego rana, południa, popołudnia, wieczora lub nocy i pa pa!